Cześć, witaj, ja nazywam się Adrian Kołodziej i jest piątek, godzina 15, a ja nagrywam materiał pod tytułem Jak być bogaty. I pewnie teraz się zastanawiasz, kim ja do cholery jestem i skąd mam taką czelność, żeby nagrywać tego typu materiał. Okej, nie mam na sobie jakiegoś super garnituru, nie mam Rolexa, nawet nie mam zegarka, nie mam z tyłu sportowego samochodu i nie leżę na plaży w Cancun, ale wydaje mi się, że mogę sporo w tym temacie powiedzieć, ponieważ swoją pierwszą firmę rozwijałem 12 lat temu. Dzisiaj zarabiam ponad 100 tysięcy miesięcznie i tak, trochę w tym temacie wiem. I wydaje mi się, że mogę pokazać Ci, co trzeba zrobić, żeby faktycznie być bogaty, ponieważ na YouTubie jest mnóstwo materiałów nagrywanych przez jakichś dzieciaków, które chciałyby być bogate, ale bogate nie są. I wydaje mi się, że jak będą nagrywały tony tego typu materiałów, to bogate będą. Dzisiaj przedstawię Ci naprawdę 4 rzeczy, których nie powinieneś robić, jeżeli chcesz być bogaty. I to w zupełności Ci wystarczy. Naprawdę, w zupełności Ci wystarczy i nie potrzebujesz żadnych dodatkowych materiałów, nie musisz jeździć na żadne szkolenia motywacyjne, ponieważ to, co tutaj dzisiaj się dowiesz, naprawdę pomoże Ci zmienić Twoją przyszłość. Okej, dobra, bez przedłużania, bez zbędnego expose, przejdźmy od razu do konkretów. Powiem Ci o 4 rzeczach, których nie powinieneś robić z tego względu, że to jest według mnie ważniejsze niż to, co powinieneś robić. Okej, są pewne rzeczy, które powinieneś robić, ale to są teraz te rzeczy, które będą Cię cały czas hamowały. Pierwsza rzecz to jest przede wszystkim musisz zmienić środowisko i musisz zmienić znajomych. Najlepiej musisz się od nich odizolować. Co mam na myśli? Jeżeli mieszkasz w jakimś miejscu od dłuższego czasu, to na pewno masz kupę znajomych. Na przykład masz, nie wiem, ziomków z dzieciństwa, którzy są fajni, sympatyczni i którzy cały czas wyciągają cię gdzieś na imprezy. I ci ludzie są naprawdę fajnymi ludźmi, to są dusze towarzystwa i uwielbiasz z nimi spędzać czas. Ale jeżeli będziesz z nimi spędzać czas, to tak naprawdę nigdy niczego nie osiągniesz. Jeżeli chcesz, nie wiem, za 10 lat zarabiać bardzo i to bardzo dużo, to musisz dzisiaj zmienić swoje życie i musisz poświęcić kolejne 10 lat, żeby pewnego dnia mieć wszystko, o czym tak naprawdę marzysz. I to nie jest żadna ściema, bo ludzie mają tak, że okej, dobra, dzisiaj coś będę działał, dzisiaj będę coś robił, będę się uczył. Przychodzi sobota i idziesz na imprezę, imprezujesz, chlejesz, bawisz się ze znajomymi zamiast siedzieć w domu i tak naprawdę ciężko pracować. Widzisz, jeżeli na czymś ci bardzo zależy, to musisz się poświęcić. Bez poświęcenia nic tak naprawdę nie zrobisz. Okej, możesz powiedzieć sobie, takie życie jest nudne, ale pytanie, na czym ci zależy? Zależy ci na tym, żeby pracować przez całe swoje życie od godziny 9 do 17 i chodzić do pracy, której nie lubisz, po to, żeby pewnego dnia zaciągnąć sobie kredyt na dom albo na jakiś fajny samochód, no to wydaje mi się, że to nie jest warte świeczki. Ja wolę mieć wolność wyboru. Na przykład dzisiaj stwierdzam, że nie będę pracował.
I okej, i nie będę pracował przez kolejny rok. Czy ty masz taką możliwość? Prawdopodobnie nie. Więc to, co dają pieniądze, to jest przede wszystkim wolność wyboru, wolność decydowania, co robisz i z kim robisz, ale przede wszystkim też możliwość pracowania nad tym, nad czym chcesz pracować. Ja teraz na przykład nie muszę tylko i wyłącznie dbać o to, żeby zarabiać pieniądze, ponieważ firma jest zabezpieczona i mogę pracować sobie nad projektami, które chcę rozwijać, które wiem, że w długiej perspektywie mogą pomóc moim klientom. I to mi dają właśnie pieniądze. I to, co Ci polecam zrobić, to jest taka naprawdę terapia wstrząsowa, ponieważ jeżeli masz wokół siebie znajomych, to polecam Ci zrezygnować z kontaktu z nimi. Chyba że masz bardzo bogatych znajomych, bardzo wpływowych znajomych, no to jest zupełnie inna sprawa, ale prawdopodobnie takich ludzi nie masz w swoim otoczeniu albo masz bardzo mało i nie spotykasz się z nimi na co dzień. Pewnie teraz zastanawiasz się, czy ja się spotykam ze swoimi znajomymi. Tak, spotykam się ze swoimi znajomymi, mam wielu znajomych, ale prawda jest taka, że zazwyczaj widzę się z nimi raz w roku. Z sąsiadami też się spotykam, czasami zrobimy sobie jakiegoś grilla, nawet napijemy się piwa, ale robię to powiedzmy raz w roku, czasami raz na 2 lata. I okej, powiesz, że jestem osobą nietowarzyską, no ale właśnie dzięki temu, że nie spotykam się z wszystkimi dookoła, dzięki temu, że nie piję w każdy weekend, tak naprawdę to wszystko przekłada się na mój biznes i dzięki temu mogę rozwijać się jeszcze szybciej i jeszcze efektywniej. Ja w weekendy pracuję w sobotę. Pracuję w sobotę, ponieważ mam w sobotę konsultacje z klientami. Powiedzmy, kończę tam o godzinie 12 i zazwyczaj gdzieś w sobotę, w niedzielę wyjeżdżam. Ale przez wiele, wiele lat pracowałem w sobotę, czasami pracowałem w niedzielę, ponieważ zależało mi na czymś, rozwijałem swój biznes i skoro nie czułem zmęczenia, to nie musiałem odpoczywać. Jeżeli robisz coś naprawdę ważnego w swoim życiu, coś, co cię jara, to nie czujesz w ogóle zmęczenia, po prostu czujesz taki stan flow, taki stan przepływu. Robisz, a nawet nie wiesz, ile jest godzin i co się dzieje dookoła. I to w ogóle jest super sprawa. I jeżeli masz taką sytuację, że masz wielu znajomych i ciężko ci pozrywać te kontakty, to to, co polecam ci zrobić, to przede wszystkim wyprowadzić się do jakiegoś miasta, gdzie nikogo nie znasz. Oczywiście, jeżeli masz, nie wiem, żonę, masz już dzieci, to nie zrobisz tego, ale jeżeli jeszcze nie masz, tak, jeszcze nie masz rodziny, to wyprowadź się do jakiegoś miasta, gdzie nikogo nie znasz. Nie wiem, niech to są Katowice, Wrocław, Warszawa, Poznań, Gdańsk, gdziekolwiek. Nawet to może być gdzieś za granicą. Wyprowadź się do jakiegoś miasta, gdzie się nikt tak naprawdę nie zna i nie będziesz miał pokusy, żeby z kimś się spotykać. I ten wolny czas nie poświęcasz na to, żeby, nie wiem, grać na konsoli, tylko poświęcasz go na to, żeby rozwijać swoją firmę, rozwijać swój biznes.
I zobaczysz, za 10 lat będziesz zupełnie w innym miejscu niż swoi znajomi. I ciężko jest porzucić swoich znajomych, których znasz od dzieciństwa. Wiem to po sobie, ale jak ja teraz po, nie wiem, 10-12 latach spotykam się z tymi ludźmi, to mnie już nic z nimi nie łączy. Nawet nie w takim sensie, że nie łączy mnie, bo się z nimi nie spotykałem, tylko w takim sensie, że ja mentalnie jestem gdzieś indziej. Co innego, jeżeli masz bardzo bogatych znajomych, ale jeżeli wierz mi, że jeżeli masz bogatych znajomych, to też nie będziesz się z nimi spotykał co weekend, co sobotę. My na przykład umawiamy się na jakieś rozmowy typu mastermind i rozmawiamy tą godzinę, półtorej, powiedzmy raz na 2 tygodnie. I tak, raz w roku możemy się spotkać gdzieś, zarezerwować sobie jakiś weekend, poimprezować, wymienić się doświadczeniem, ale to jest raz w roku, to nie jest co weekend. Więc jeżeli będziesz miał bogatych znajomych, to też zauważysz, że oni nie mają takiego pociągu do tego, żeby co weekend się spotykać i co weekend imprezować, bo prawdopodobnie większość z nich nawet nie będzie piła. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że większość z nas naturalnie dąży do tego, żeby kupować sobie bardzo drogie rzeczy. I to, do czego Cię tak naprawdę zachęcam, to jest minimalistyczny styl życia. I to, czego się nauczyłem, zarabiając dużo pieniędzy, to jest to, że rzeczy nie dadzą Ci szczęścia. Nie dadzą Ci szczęścia. Więc tak, coś Ci pokażę. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Tu jest mój zegarek Tommy Hilfiger. Tu jest mój zegarek Calvin Klein. Tu jest mój zegarek Giorgio Armani. I żadnego tego zegarka nie kupiłem sam dla siebie. Bo w życiu nie zapłaciłbym takiej kasy, jeżeli bym miał kupić te zegarki. One nie są jakoś specjalnie drogie. To nie jest Rolex. Jeden zegarek to tam w granicach jest 550 zł. No, ten Tommy Hilfiger może będzie drogi, bo to jest wersja kolekcjonerska, tak? Ale powiedzmy, nie wiem, to jest 1500 zł i nie kupiłbym tego. Oczywiście to nie jest tak, że ja nie wydaję pieniędzy na drogie rzeczy, na jakieś głupoty, ponieważ no, mam broń, która kosztuje, nie wiem, ze 40 tysięcy. Kolekcja mojej broni kosztuje ze 40 tysięcy i cały czas się powiększa. Ponieważ też wydaję pieniądze na głupoty, ale nie robiłem tego w pierwszych latach prowadzenia mojej firmy, tylko powiedzmy, nie wiem, po 8-9 latach prowadzenia biznesu stwierdziłem, że to jest taki moment, że okej, mogę sobie coś kupić, tak? I to, co ci polecam zrobić, to jest zachować minimalistyczny styl życia. I zauważysz, dlaczego ja bym nie zapłacił tyle za te zegarki. Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ każdy z tych zegarek ma jeden cel, on ma pokazywać czas. A prawda jest taka, że ja czas sprawdzam na komórce. To jest tylko i wyłącznie jakaś ozdoba na rękę, gdzie, nie wiem, do garnituru czasami zakładam, gdzie, jak idę gdzieś na wesele. I to, co zauważyłem, że jeżeli masz już pieniądze i kupujesz drogie rzeczy, to po pewnym czasie te rzeczy nie sprawiają ci już takiej frajdy i to dzieje się bardzo szybko, ponieważ okej, kupisz sobie Mercedesa i ja kupiłem Mercedesa, to przez pierwszy miesiąc czułem się, nie wiem, jakoś super ważny, a po miesiącu stwierdziłem, że to jest taki sam samochód, jak miałem poprzednio, tylko że jest 10 razy droższy. I okej, czasami warto kupić powiedzmy troszeczkę nowszy samochód, Nie wiem, kupisz sobie 2-3-letni samochód, ponieważ jest bezpieczniejszy, ale zamiast Mercedesa kupujesz sobie na przykład Toyotę albo Skodę, czyli coś, co generalnie daje to same poczucie bezpieczeństwa, przemieszcza cię z punktu A do B, a nie jest cholernie drogie i nie płacisz za markę. Ja wiem, że większość ludzi musi pewne rzeczy doświadczyć na własnej skórze, ale wierz mi, że żadne przedmioty nie dadzą ci szczęścia. Ponadto większość tych drogich rzeczy tak naprawdę ma jeszcze pewne ukryte koszty, o których się nie mówi. Ja mam dom o wartości 1 000 000 złotych, ale to jest cholernie duży dom na cholernie dużej działce i ten dom sporo kosztuje, ponieważ musisz mieć sprzątaczkę, która to ogarnie, chyba że lubisz każdego dnia spędzać z półtorej godziny na sprzątaniu, bo okej, w domu się mieszka, tak? Jest dziecko, psy, kot i tak dalej, więc to wymaga sprzątania, więc musisz mieć sprzątaczkę i niech ona tylko przychodzi tak jak u mnie 2 razy w tygodniu, bo takie drobne rzeczy, nie wiem, jak tam garki, to każdy do zmywarki włoży i wyjmie z tej zmywarki, ale 2 razy w tygodniu to jest absolutny minimum, żeby ta osoba przychodziła, a optymalnie by było ze 4-5 razy w tygodniu. Dodatkowo musisz mieć ogrodnika, chyba że chcesz spędzać 5 godzin na koszeniu trawnika. Jeżeli kupisz sobie drogi samochód, to ubezpieczenie tego samochodu jest cholernie drogie, wymiana w tym samochodzie jest naprawdę bardzo i to bardzo droga. Jak ja przytarłem dwoje drzwi w Mercedesie, to gdybym nie miał autokasko, to zapłaciłbym ponad 15 tysięcy złotych, a tylko je przetarłem, a nie rozbiłem. Więc to wszystko jest cholernie drogie i to sporo kosztuje. I to, co Ci polecam zrobić, to jest spróbować poprowadzić minimalistyczny styl życia przez następne 10 lat. Bo jeżeli uda Ci się wzbogacić i będziesz miał te wszystkie pieniądze, to w pewnym momencie stwierdzisz, ok, pora z tego skorzystać, coś sobie kupię. Ale to, co Ci polecam robić, to odkładać te pieniądze, ponieważ pieniądze to jest pewna siła i ludzie tego nie rozumieją. Dzięki temu, że masz pieniądze, możesz kupić na przykład akcje, możesz kupić, nie wiem, nawet te kryptowaluty, możesz w cokolwiek zainwestować, możesz rozwinąć kolejny biznes i pieniądze będą dawały Ci w pewnym momencie spokój. Tego się nie da po prostu wycenić. Ja się nie muszę martwić o to, że jest lockdown, ponieważ ja mogę żyć parę lat z oszczędności i to tak naprawdę, nawet teraz mi się wydaje, że już bym mógł przyjść na emeryturę. Więc pieniądze dają ci możliwość wyboru, ale ty tego nigdy nie zaznasz, jeżeli będziesz kupował cały czas drogie rzeczy. I wierz mi, ktoś się pytał, dlaczego nie kupuję drogich rzeczy? Bo tak naprawdę to są tylko rzeczy i one nie dają szczęścia. To, co ci może dawać szczęście, to nie wiem, żona, dziecko, spędzenie czasu z nimi, tak? Ale te rzeczy masz za darmo. Te rzeczy masz za darmo, więc polecam ci poprowadzić taki minimalistyczny styl życia przez następne 10 lat, a zobaczysz, że będziesz w zupełnie innym miejscu niż jesteś teraz. Nawet jeżeli nie chcesz tego robić na stałe, to zobaczysz, że naprawdę to coś zmieni. Rozumiem, że czasami są takie sytuacje, w których trzeba mieć drogi zegarek albo drogi garnitur. Jeżeli zarządzasz funduszem hedgingowym i potrzebujesz kasy od inwestorów, to dobrze by było, gdybyś miał wypasiony samochód, wypasiony zegarek i wypasiony garnitur, ponieważ ciężko ci będzie wyciągnąć te pieniądze od inwestorów, ale i tak uważam, że jeżeli masz coś w głowie i jesteś mądry i naprawdę potrafisz pokazać wyniki, to możesz przyjść w dresie i nikt ci nic nie powie. Jeżeli jesteś idiotą i gadasz głupoty, to nieważne, czy założysz garnitur, czy nie, i tak ludzie będą uważali, że jesteś idiotą. A jeżeli jesteś mądry i będziesz miał dres, to i tak ludzie ci będą ufali, ponieważ wyniki będą mówiły wszystko. Warren Buffett jakoś nie nosi Rolexa na ręce i nie ma jakiegoś garnituru za kilka tysięcy od, nie wiem, Hugo Bossa czy jakiegoś innego projektanta, a i tak ludzie powierzyli mu swoją fortunę. Co więcej, ja bym wolał powierzyć fortunę komuś, kto ma wyniki i nie ma rozrzutnego stylu życia, ponieważ ja wiem, że ta osoba będzie mega skupiona na wynikach. Przynajmniej ja mam tak, nie wiem jak wy macie, dajcie mi znać w komentarzu. Przejdźmy teraz do kolejnej kwestii. Przestań dyskutować z ludźmi w social mediach. Żyjemy teraz w takich czasach, że aż chce się pewne rzeczy skomentować, tak? Bo sytuacja jest taka, a nie inna, rząd jest taki, a nie inny, ale prawda jest taka, żeby nie kierować tam energii. Jeżeli chcesz cokolwiek osiągnąć w swoim życiu, to staraj się skupić na tym, co masz zrobić. Skup się na biznesie, na inwestowaniu, na czymkolwiek, na czymś produktywnym. Nie dyskutuj z ludźmi w internecie. To, że się z nimi nie zgadzasz, to nie jest kwestia, nie powinieneś po prostu z nimi dyskutować. Jeżeli nie będzie ci się podobało żyć w Polsce, jeżeli nie podobają ci się, nie wiem, obostrzenia, jeżeli cokolwiek ci się nie podoba i będziesz miał pieniądze, to będziesz się mógł z tego kraju wyprowadzić. Teraz w Teksasie już nie ma nakazu noszenia na przykład maseczek, tak? Więc możesz spakować się, jeżeli ci się to nie podoba, wyjechać do Teksasu i tam zamieszkać. Przy okazji jeszcze będziesz miał niskie podatki, będziesz miał fajne prawo i naprawdę dzisiaj, jeżeli masz kasy, to możesz mieć super życie. Nawet jeżeli są obostrzenia, tak? Masz super chatę, masz super, nie wiem, masz spa, masz jacuzzi, masz saunę w domu, to naprawdę to się dużo łatwiej przechodzi niż w bloku, gdzie jesteś zamknięty w jakiejś kawalerce. Więc to, na czym powinieneś się skupić, to jest na tym, żeby osiągać jak najwięcej, żeby mieć jak najlepsze wyniki, jak najlepsze efekty, a nie na tym, żeby dyskutować z ludźmi, z którymi się nie zgadzasz. Nie, po prostu nie niszcz swojej energii, skieruj ją w bardziej pożyteczny sposób. No i kolejny punkt, wyeliminuj te rzeczy, które cię hamują. Każdy wie, co go tak naprawdę hamuje. Na przykład spędzasz czas przed telewizorem. Nie jesteś w stanie z tego zrezygnować. Co możesz zrobić? Oczywiście możesz sprzedać telewizor. Jeżeli go nie będziesz miał w domu, no to też go nie będziesz oglądał. Możesz na przykład zrobić prostszą rzecz. Weź, wywal kabel. Wywal kabel, potnij go, zrób cokolwiek z tym kablem, nie będziesz miał kabla, nie będziesz miał telewizora, nie będziesz tego oglądał. Jeżeli masz problem z alkoholem, nie kupuj alkoholu. Jeżeli masz problem, nie wiem, ze słodyczami, to ich nie kupuj. Jeżeli, nie wiem, masz problem z tym, że spędzasz czas w mediach społecznościowych i nie jest to w żaden sposób produktywne, to w biurze, gdzie pracujesz, odetnij sobie internet. Albo, nie wiem, zainstaluj sobie jakieś aplikacje, które ci będą blokowały wejście na media społecznościowe. Zawsze jest jakiś sposób, żeby pozbyć się i wyeliminować te rzeczy, które nas hamują. Problem polega na tym, że my nie chcemy, bo nam jest dobrze w tym miejscu, tak? Nam jest dobrze w tym miejscu i Często mamy takie poczucie, że to jest przyjemne. Ja w ostatnim materiale mówiłem, żebyś sobie zrobił tak zwany detoks dopaminowy i naprawdę to już samo w sobie Ci mega pomoże. A teraz wyobraź sobie taką sytuację, że nie spotykasz się z znajomymi w weekendy, tak? Tylko sobie pracujesz nad swoim biznesem. Pracujesz przez cały tydzień. Prowadzisz minimalistyczny styl życia. Nie wydajesz pieniędzy na głupotę, tylko te pieniądze zostawiasz, inwestujesz je. Masz więcej pieniędzy, możesz więcej zainwestować w reklamę, możesz się jeszcze szybciej rozwinąć. Co jeszcze? Nie przebywasz w mediach społecznościowych, nie dyskutujesz z ludźmi w mediach społecznościowych, tak? Czyli nie próbujesz idiotom wytłumaczyć, że są idiotami. I wiesz, następna rzecz, którą robisz, to przede wszystkim to, że eliminujesz te wszystkie rzeczy, które cię hamują. Eliminujesz telewizję, eliminujesz, nie wiem, media społecznościowe, eliminujesz oglądanie czegokolwiek, jakichś głupich filmików typu, co potrafi zrobić kot. I teraz, jakby się zmieniło twoje życie? Czy byłbyś w stanie zarabiać co najmniej kilka średnich krajowych? Ja myślę, że jeżeli naprawdę się poświęcisz i następne 10 lat dasz z siebie wszystko, no to nie ma bata. Będziesz musiał osiągnąć sukces, będziesz musiał być bogaty, ponieważ zarabiasz coraz to więcej, wydajesz mało, bo prowadzisz minimalistyczny styl życia, nie marnujesz swojego czasu, tak? Nie robisz rzeczy destrukcyjnych dla ciebie, więc te pieniądze same rosną i się gromadzą. I będziesz coraz to bogatszy. Więc no nie ma innej opcji, będziesz bogaty, po prostu będziesz bogaty i tyle. Mam nadzieję, że tym materiałem faktycznie pokazałem Ci, jak być bogaty. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię, udostępnij ten materiał swoim znajomym. Na pewno bardzo mocno im pomożesz, będą Ci wdzięczni. Zasubskrybuj ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Zostaw mi łapkę w górę, komentarz. Napisz, o czym chciałbyś usłyszeć następnym razem. Wiem, że część z Was prosi mnie o to, żebym nagrał swój dzień. No ale tutaj właśnie wchodzimy w kolejną kwestię. Mój dzień nie jest jakoś super ciekawy. Wy myślicie sobie, że nie wiem, że cały dzień jeżdżę sobie po torze wyścigowym albo latam samolotem. Nie, tak to nie wygląda. Ja po prostu wstaję, idę na siłownię, ewentualnie potem jakaś sauna, śniadanie i pracuję do wieczora. Po południu gdzieś idę z dzieckiem i z żoną na spacer. Wieczorem, nie wiem, czas spędzam z żoną, czasami gramy w szachy. No takie rzeczy robimy, tak? Potem czytam ewentualnie książkę, czasami zobaczymy jakiś film i idę spać. W weekendy jest po prostu trochę ciekawiej, tak? Bo zawsze gdzieś wyjeżdżamy. Ale moje życie nie jest jakoś super, nie wiem, ciekawe. Ale mi to w żaden sposób nie przeszkadza, ponieważ wiem, że jestem we właściwym miejscu i robię właściwe rzeczy. I lubię to robić, więc też mi jest znacznie łatwiej. Okej, dobra, już nie przedłużamy. Zobaczcie sobie moje poprzednie materiały, zaraz Wam je wyświetlę. No i widzimy się następnym razem, a przede wszystkim zobacz sobie materiał o tym, jak przeprowadzić detoks dopaminowy. Trzymajcie się, hej!